Już po samej czołówce widać, o czym będzie ten film i że tytuł jest przewrotny. Jak zobaczycie, kolejny raz pogoda zmusiła nas do zmiany planów, tym razem znacznie. Zauważyliśmy, że plany wielu podróżników zostały pokonane przez pogodę w tym rejonie Norwegii. No to jesteśmy w Bodø.
Budę
Zjechaliśmy z promu właśnie.
i jedziemy do Saltstraumen.
Tak, bardzo pada, ale trudno.
No tak ma być przez najbliższe 3 dni jeszcze.
Taki nasz los.
Jesteśmy nad Saltstraumen. Pogoda nie dopisuje, ale no wiry robią niesamowite wrażenie. Jest obłędnie. Dzień dobry. Dzisiaj spaliśmy w takich okolicznościach przyrody. Przyjechaliśmy w ulewie. Jesteśmy niedaleko Saltstraumen, w jakimś wędkarskim miejscu. Pogoda, jak widać, troszeczkę się polepszyła. W sensie, że nie leje. A stoimy tak. O, tutaj sobie stoimy my. Jeszcze kilka innych autek. O, Fiskerort, Valnesvatnet. Niedaleko drogi, ale cicho, spokojnie było.
Że jest 16 lipca, 10 stopni. Jedziemy RV17, jedną z widokowych tras w Norwegii. Niestety aura nie rozpieszcza i w sumie nagrywanie nawet z auta nie ma najmniejszego sensu. Czasem oko coś wyłapie, to jak tutaj na przykład jest jakaś wielka, piękna góra. Ale no jedziemy na Svartisen, na lodowiec. Zobaczymy, czy dzisiaj jakoś się uda. Jak coś spróbujemy do jutra poczekać, bo ma być jakieś okienko pogodowe. No i tyle. Na szczęście wcześniej mieliśmy trochę widoków. I to, czego nie widać, to możemy sobie dowyobrażać, co tam w tych chmurach jeszcze może być. No, Norwegia jest przepiękna. Nie ma dwóch zdań. Nawet ta pogoda tak trochę przeszkadza, wiadomo, no ale nie spodziewaliśmy się, nie liczyliśmy na to, że będziemy mieć non stop żarówkę. Takie drogie łososie płyną, tutaj wyławiają. Jedziemy jak na razie najdłuższym tunelem do tej pory, 7,6 km Svartisen tunelem, czyli gdzieś tam pod lodowcem.
Do tej pory lodowcem gdzieś. Swoją drogą ciekawe, ile jest tuneli w całej Norwegii i jaką mają długość w ogóle łącznie.
W ten sposób dotarliśmy w okolice lodowca Svartisen. Po przyjeździe zrobiliśmy krótki rekonesans na przystani, z której płynie się na szlak. Ze względu na pogodę samą wycieczkę zaplanowaliśmy na dzień następny. W związku z tym kolejne dwie noce spędziliśmy na parkingu z punktem widokowym na lodowiec.
No masakra jest. Ani lodowca nie widać, ani w ogóle nic nie widać.
Zaraz wody nie będzie widać.
No ale płyniemy, nie ma wyjścia.
I tyle z czekania na okno pogodowe.
Lepszą pogodę. Tak, tak zwane okno pogodowe.
Dzień cały. To jest 10 rano. Ruszamy na szlak. 5,4 km. Leje.
Idziemy gdzieś tam. <laughs>
Tam gdzieś jest lodowiec. A 150 lat temu dochodził do samej wody.
Tak. Jest tak. No to na razie płasko.
Tak, rower przyjemnie się idzie.
Można było wziąć rower,
Ale
ale idziemy na piechotę. Jeszcze 2 kilometry. Ile szliśmy? 40 minut. To zaczyna się wspinaczka. Fajnie jest.
fajnie jest.
Idzie się po takich skałkach, dosyć śliskich w sumie.
No dobre buty trzeba mieć, szczególnie po deszczu. Jajargla. Po komorowych bagnach w okolicach Kautokeino, jak z okolic Wichrowego Czuba, tutaj mamy żelazne wrota. Pewnie coś takiego Tolkien miał na myśli. Złote góry.
Złote góry.
No to jesteśmy właściwie.
Prawie, niestety okno pogodowe nie wypaliło.
Zaczęło znów padać. <laughs> Widoku prawie nie ma z góry.
Teraz powinno być najładniej, a się robi... No nic, podchodzimy pod sam lodowiec, może się da.
No zobaczymy, co będzie dalej.
Jesteśmy. Niestety akurat lunęło, właśnie lunęło, no przyszła chmura. Kiedy miało być najładniej, jest najbrzydziej. No ale jesteśmy pod lodowcem. No jest niesamowicie.
Tak.
Jakiś, no, obłęd. Po prostu ogrom niesamowity.
Ogrom lodowca widać w odniesieniu do widocznych na zdjęciu dwojga śmiałków, którzy do niego podeszli. My z uwagi na strugi deszczu, który właśnie lunął, nie odważyliśmy się na to.
Spoiler alert! Uważny obserwator wypatrzy zaraz na filmie przedstawicieli fauny wód północy. Nagrałaś?
Tak, nagrywam. Nie wiem, czy będzie widać na filmie.
Ciekawe, co to tutaj...
No i jednak okno pogodowe się pojawiło. Niestety już wróciliśmy na miejscówkę, ale widok jest przepiękny.
Trochę za późno, ale Svartisen pokazał nam się w całej okazałości. Niestety film nie oddaje tego. A tutaj taki punkt widokowy z takim monumentem. Dopiero teraz, jak chmury odeszły, widać, jak się ciągnie ten lodowiec. Stoimy tutaj. A tu jest jęzor, na który wchodziliśmy. A, pod który, nie na który. I tutaj dalej ten fragment z wodospadami.
Odjeżdżamy z miejscówki.
Tak jest, po dwóch nocach Svartisen nas żegna takim widokiem.
Oczywiście pada, ale
No i tak widok jest. Jesteśmy na promie z Jakvik do Kilboghamn. Będziemy przekraczać tym promem koło podbiegunowe 66 równoleżnik. Właśnie przekroczyliśmy koło polarne.
gdy nie udało się nagrać <laughs> wyjazdu z promu, to teraz wyjeżdżamy w właśnie Kilboghamn.
To jest Kilboghamn.
Już za kołem podbiegunowym, niestety.
Niestety. Powrót się pewnie roztacza.
Spektakularny widok.
Tak jest.
No niestety, to by było wszystko, jeśli chodzi o...
RV17 widokowo.
Pewnie zjedziemy na tą szóstkę. Będziemy szukać ładniejszej pogody. Najdłuższy do tej pory tunel, 11 km.
Jest.
I zobaczymy, jaka pogoda będzie <laughs> po drugiej stronie.
Zobacz. No właśnie.
Może nas zaskoczy. No i chwila prawdy.
Myślę, że nas nie zaskoczy. To już widać, że jest.
Krótki postój przy E6 na kawę w przerwie deszczu i jedziemy dalej.
Uciekliśmy do słońca. Nieśmiało się przebija. Jesteśmy w sumie taka środkowa Norwegia. Jesteśmy na E6. No i widoki, krajobrazy zupełnie inne. No generalnie jesteśmy teraz w regionie, nie pamiętam jak się nazywa. Gdzieś tam to wkleimy później. Właśnie Trondheim, jego okolice, no gdzie właściwie państwowość norweska się narodziła. I wikingowie weszli w Średniowiecza. Z wielkim hukiem. Parafrazując Monty Pythona, w czasie wyjazdu udało nam się zobaczyć wiele ciekawych zwierząt futerkowych, w tym dostojnego łosia. Dzisiaj śpimy na takiej miejscówce, 60 km od Trondheim. Jest zachmurzone, ale mimo wszystko dziwne uczucie po 10 dniach, że się to jakby chciało trochę zmierzchać. Bardzo sympatycznie, cisza, spokój. I jutro do Trondheim. Dziękujemy Wam za wspólną podróż przez tym razem deszczową Norwegię. W kolejnym odcinku zobaczymy m.in. Trondheim. Jeśli jesteście ciekawi, jaka nas czeka aura, bądźcie z nami. Zapraszamy do subskrypcji. Jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej o naszej podróży, piszcie w komentarzach. Do zobaczenia!